Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tej różowej scenerii przetestujemy najbardziej różowe kosmetyki, jakie znam. Czyli kosmetyki Jeffree Star. Coś, co przyszło dopiero co do mnie, chociaż zamówione zostało w dzień premiery. Zamówione 19 kwietnia, przyszło 27 maja. Tak długo musiałam czekać, bo paczka poszła do oclenia, a zanim wam powiedzą, że musicie za nią cło zapłacić, to ona tam musi sobie chyba odleżeć jakieś co najmniej 2-3 tygodnie. Pff, co jest kompletnie absurdalne i bardzo smutne niestety. Ale przyszedł ten dzień i testuję puder i korektor Jeffree Star Cosmetics, którymi jaram się totalnie. Widziałam film, który z Gabrielem razem nagrywał Jeffree i totalnie były to od samego początku produkty, na które czekałam właśnie w tej marce. Nie jaram się tak bardzo błyszczykami, na przykład, które teraz były wydane, ale puder i korektor, mua, kocham te produkty i uwielbiam z nimi eksperymentować. Mam dzisiaj tą piękną, obklejoną wszystkimi legalizującymi w ogóle i dodatkowymi opłatami w ogóle paczkę i możemy testować. Mam jeden puder więcej w kolorze, który jest uniwersalny, więc jakby co, na końcu będzie konkursik. Boże, bo już rozpakowałam, a i tak jest zapakowane. Dwa pudry i jeden korektor. Zacznijmy może od omawiania jego właśnie. Magic Star Concealer. To jest korektor, który występuje w ponad 30 kolorach. Jeffree zaznaczył, że to jest dopiero początek przekroju kolorów. Są korektory w odcieniach skóry dostosowane do tonu skóry, czyli nie dość, że one idą od najjaśniejszego do najciemniejszego, to jeszcze są dla odpowiednich tonów skóry, co jest zarąbiste i totalnie mega profesjonalne, bo każdy dobiera nie tylko do swojej jasności skóry, ale do też tonów, które ma w swojej skórze, bo każdy je ma. I jest podział na 4 tony, czyli neutralny, ciepły, zimny i oliwkowy. A oliwkowy się rzadko normalnie zdarzają w kosmetycznym świecie, chociaż jest dużo oliwkowych ludzi. Ja jestem neutralna i bardzo się cieszyłam, że właśnie też te neutralne tony są, bo często dużo korektorów jest dla mnie za żółtych, zwłaszcza tych jasnych. Ja wybrałam kolor C2, zamawiałam C2 i C5. C5 jest najsłynniejszym kolorem, bo to ten, z którego został Jeffree okradziony. I nie udało mi się go kupić, bo zostało go bardzo, bardzo mało, no bo zostały jakieś pojedyncze dosłownie sztuki. Myślę, że C2 i C5 to będą moje idealne kolory. Ten może być trochę za jasny normalnie, ale mi to nie przeszkadza, bo bardzo chętnie będę miała też korektor mocno jaśniejszy do rozjaśniania okolic pod oczami. Rozpakujemy i zobaczymy, co tu się dzieje. Wszyscy zachwycają się opakowaniem, bo jest dedykowane i ma, słuchajcie, piękną gwiazdkę tu u góry. O wow!
Naprawdę ślicznie wygląda. A jest bardzo jasny, ale faktycznie neutralny kolor. Zobaczymy, czy będzie zmieniał kolor podczas zasychania i nakładania. Jeffree mówił, że pracował nad tym produktem bardzo długo, że ponad rok go tworzył, dlatego że ta formuła ma być unikalna. Podobno jest unikalna, bo ma być lekka, a zarazem bardzo mocno kryjąca. A to się nie zdarza w kosmetycznym świecie, bo albo coś kryje, albo jest lekkie. Więc sprawdzimy to pod tym kątem. Ma też być dobrą bazą na powieki, ale nie wolno wtedy pudrować, co jest dla mnie oczywiste, bo jeśli używam korektora na powieki, to nigdy nie pudruję powiek, no bo przecież do czegoś muszą się te nasze cienie przykleić. No i za chwilę zobaczymy kolor, porównamy, zobaczymy, jak się zachowuje i porównam go do kilku bardzo znanych i kryjących korektorów. Sam aplikator ma pozwalać na użycie dużej ilości produktu. Dla mnie jakby ja nigdy nie jestem w stanie zużyć nigdy nie muszę go zanurzać dwa razy, o tak. Żadnego korektora chyba. <laughs> Zobaczymy, jak to wygląda, jak się zachowuje. Bardzo ładny kolor. Ach, cieszę się. Teraz pokażę Wam mój ukochany Tarte Shape Tape, którego mocno muszę obetrzeć. Aplikator, bo jest gigantyczny. Zobaczycie i kolor, i krycie. Jest zupełnie inny w konsystencji. Ten Tarte jest gęstszy. Ten Jeffree wydał się naprawdę bardzo taki delikatny, można powiedzieć. Teraz jeden z moich ulubieńców z niższej półki cenowej, czyli Makeup Revolution. Polecimy z tej strony. Jak widać, że te wszystkie są takie żółte przy nim. No. On troszkę mniej kryje, ale jest, wydaje się taki lżejszy po prostu podczas nakładania. Bardzo znany Liquid Camouflage z Catrice. To jest zastygający korektor o zupełnie innym typie. Ale zobaczymy właśnie tutaj, jeśli chodzi o jego możliwości kryjące. Jest taki bardziej lepki, taki lepiący. Czyli mamy po kolei Shape Tape, Jeffree Star, ten najjaśniejszy, potem Makeup Revolution i na końcu Catrice. I dołożę jeszcze w innej formie korektor, w tubce, ale bardzo znany, Full Cover z Make Up Forever. Korektor, który słynie z tego, że jest super kryjący. Porównamy go do całej reszty. On jest taką gęstą pastą dosłownie. No i kryje mocno. Skubaniec. Widzicie? Najmniej kryjący z wszystkich tutaj wydaje się ten z Revolution.
I w sumie kolejny to ten Jeffree Star. A reszta jest podobnie kryjąca. Jeffree tam zakrywał takim jednym swipe'em cały tatuaż. Spróbuję jeszcze raz na drugiej ręce, czy to naprawdę tak się da. No tak, jak jest tak świeżo wyjęte i tego korektora jest taka gruba warstwa, no to faktycznie zakrywa to wtedy tatuaż. Ciekawa jest ta konsystencja. Zaraz go spróbujemy na twarzy. Jestem ciekawa, jak będzie dawać radę. Czuć, że nic nie czuć. Puder występuje w 8 kolorach. O! I chciał wyskoczyć. Ja wzięłam dla siebie i dla Was kolor Translucent, czyli taki, który jest przejrzysty. Powinien fajnie siedzieć na każdym typie skóry. Powinien dobrze wyglądać i wtopić się w każdą karnację, chociaż tą bardzo ciemną może delikatnie rozjaśnić. No tak, ale ja jestem jasna, więc mi to nie grozi. No i co? Opakowanie wygląda tak, że jest tak delikatnie farbowane na różowo. Widzicie, takie jest przejścia. Są przejścia. Tu jest ta piękna, magiczna taka różdżka, którą ma Jeffree jako lusterko. I napisy Magic Star Powder i Creasing Who Can Relate. Beauty Tip. Okej, i z poleceń aplikowania jak najbardziej jest on idealny do bakingu, więc do używania mokrym beauty blenderem, ale też można pudrować się zupełnie standardowo nim. I ja zrobię pół na pół baking, a pół na pół moją ulubioną metodę z takim pół bakingiem, ale tak naprawdę normalnym pudrowaniem, ale wciskaniem pudru puszkiem, bo to jest moja ukochana metoda. Sprawdzimy też oczywiście flashback i sprawdzimy zapach, bo podobno ma właśnie pięknie pachnieć. O, faktycznie! Jak z maszyny do waty cukrowej. W opakowaniu podoba mi się to, że mogę bez problemu zatkać go, po prostu przekręcając to kółeczko i puszek ten z Iglota w sumie jest idealnie w to wpasowany, więc można mieć taki zestawik. Opakowanie nie jest duże, ale to nie jest tak, że nie występują pudry o tej wielkości, bo już Wam mówię. Mamy tutaj 10 gram i na przykład puder, który jest z Lovely, tak wygląda i tu jest tylko 5 gram, 5,5 grama. Więc tu jest połowa tego. Tutaj dla porównania macie inny Paese, bardzo znane. I tutaj jest 8 gram, mimo że opakowanie wygląda na mniejsze. 10, 8. No i coś dużego do porównania. <laughs> Fenty ma 28 gram. 28, a tu jest 10, czyli tu jest prawie 3 razy tyle. I nadal cena, tak samo jak korektora, 22 dolary, czyli około 85 zł na nasze polskie pieniądze. Lecimy z tym. Jestem ciekawa jak flashback. Będę potem robić sobie foteczki z flashem. Boże, jak te inne moje korektory wyglądają ciemno przy nim.
W ogóle jak patrzę teraz na to, to sobie myślę, jak to może być dobre dla mojej skóry, jak jest takie ciemne. Dobra, to moje własne dyskusje. Rozmawiam sama ze sobą teraz. Ale to może być w filmie jako rozmowa samej ze sobą. No może najpierw podkład na całą twarz i wrócę do Was, kiedy będzie czas na korektor. No to lecimy z tym ziomkiem. Uuu, jesteś taki jasny. Obcieram aplikator z nadmiaru, bo domyślam się, że taka ilość mi wystarczy. To jest formuła, o której Jeffree mówi, że jest elastycznym pudrem i że nie zasycha od razu i można bez problemu dokładać i z nim pracować. Może trochę zbierać się w załamaniach, ale to zależy od tego, jaką kto ma tendencję. Bardzo mi się podoba to, że ten kolor jest naprawdę neutralny. Naprawdę nie wpada w żaden różowy i żaden żółty kolor. Jest pięknie to zrobione. Widać było to też na swatchach podczas nagrania, że to jest dobrze zrobiona robota, a dobrze dobrany kolor to już jest pół sukcesu. Ok, teraz dałam cienką warstwę i widzicie, jak to wygląda. Bardzo ładnie i bardzo szybko pracuję z gąbką i czuć, że to nie jest właśnie taka lepko zastygająca formuła, z którą trzeba szybko pracować, bo zaraz zostawi wam plamy. No to jest efekt taki light. Powiem wam szczerze, że myślałam, że będzie bardziej kryjący, bo miał być właśnie lekki i super kryjący. To jego najważniejsze cechy. Na pewno dołożę. Tam chłopaki w tym teście używali go więcej, ja wolę jednak użyć troszkę mniej, ale to są mniej więcej takie ilości, jakie ja używam. I używając Tarte Shape Tape czy ostatnio mojego ulubionego też Overachiever z Huda, muszę mniej użyć, żeby uzyskać mocny efekt krycia. Więc jednak jego krycie jest troszkę mniejsze niż tych wyżej wspomnianych korektorów. Dokładam trochę w dół i rozpraszam tak, żeby nie zrobić sobie białego kółka dookoła oka, tylko żeby to ładnie wtopić w podkład. Daję też trochę na powiekę. To będzie moją bazą na cienie, pod cienie. Zobaczymy, jak sobie poradzi w tej kwestii. No i trochę wewnętrzny kącik oka. I grzbiet nosa, bo bardzo lubię rozjaśniać sobie grzbiet nosa. Mam dość wąski nos, więc to całkiem spoko u mnie wygląda. Brudka. Jak widzicie, on się łatwo miesza, ale też tak jakby łatwo znika. To krycie nie jest jakieś takie oszałamiające. Wiadomo, że gąbka dużo pochłania, ale porównując do Tych moich poprzednich ulubieńców to właśnie krycie jest widocznie mniejsze. Możecie teraz porównać wersję z mocniejszym kryciem i z jedną cienką warstwą, która wygląda bardzo ładnie i bardzo naturalnie. I biorę lusterko, żeby się przyjrzeć, jak to wygląda z bliska. Tu wygląda, jakbym zupełnie nic nie miała. Więc to jest akurat duży plus, że jeśli taki lekki efekt jest dla Was zadowalający, to będziecie szczęśliwi, bo wygląda, jakbym naprawdę nie miała żadnego kosmetyku, a jednak tutaj mam troszkę zakryte. Nie aż tak perfekcyjnie, jak z tej strony, ale jednak jest skorygowana ta skóra. No dobra, dołożę, żeby wszystko sobie wyrównać. A jeszcze czoło sobie walnę tutaj. Czemu nie? No to idealnie teraz czas na puder. Więc lecimy z nim. Z jednej strony maksymalny baking i duża ilość gąbusią. O, dawaj, jaki zapach. Pięknie. Mam tyle. Jak to jest zrobione, że to tak pięknie pachnie. <laughs> I lecimy z tym. A właśnie. Tak jak teraz patrzę po chwili, to delikatnie zebrał się w zmarszczkach, ale bardzo delikatnie. Bardzo, bardzo poprawnie. Lecimy. Uff. To z jednej strony, a z drugiej mój ulubiony puszek i leciutki baking, mini baking, takie RLM baking, baby baking, czyli cieńsza warstwa. Dokładnie tyle, ile tu powinno pójść. I resztka w twarz. No dobra, tego w pudru teraz tyle fruwa, że dosłownie nie widzę na oczy. <laughs> Dobrze, że wiem, że kamera jest na wprost. W miejscu pod oczami i tutaj robię takie miny, bo po prostu czuję, testuję go, bo czuję napięcie. Czuję delikatne ściągnięcie. Takie napięcie podobno towarzyszy mi, kiedy używam troszkę bardziej wysuszających pudrów do bakingu. Kiedy używam Hudy albo Fenty, to nie czuję tego aż tak, jak teraz przy tym pudrze, więc domyślam się, że on może troszeczkę być bardziej matujący. Pozwólcie, że sobie już ten omiotę. <laughs> Się omiotę, przynajmniej z tej strony, przynajmniej połóweczkę sobie omiotę. No i co trzeba przyznać, to to, że skóra jest widocznie wygładzona. Czuć to i pod palcem i widać to wygładzenie, taki lekki Photoshop. I to jest bardzo dobra rzecz i to wygląda bardzo ładnie, bo nie widzę tutaj też Żadnego wysuszenia i jeśli chodzi o korektor, i jeśli chodzi o puder na korektorze. Puder na z kolei podkładzie wygląda bardzo pięknie, bardzo lekko. Bardzo lekko, naprawdę, po tej stronie. Piękny, naturalny efekt i mat, który nie jest tak strasznie matowo płaski, chociaż mocny i widoczny zdecydowanie zmatowienie, ale jak zobaczycie, na żywo zwłaszcza to widać, delikatnie na przykład na moim okrągłym czole, mimo że dałam tutaj dużo pudru, skóra się lekko wyświeca, wygląda jednak jak skóra, a nie jak taka, wiecie, zmatowiona, jak taki zmatowiony zamsz, bo czasami niektóre pudry mocno matujące robią taki efekt. Okej, omieciemy troszkę baking. Zobaczymy, co tu się dzieje. Okej. Jeszcze delikatnie czuję te miejsca, jakby były lekko suche, ale pod oczami, kurde. Słuchajcie, nie ma żadnego suchara. To dobrze. I to się nie zdarza, to nie jest wcale takie oczywiste, bo większość pudrów, które nie są przystosowane do bakingu, robią znacznie gorszy i znacznie bardziej sacharowy efekt pod okiem niż przy użyciu takim mniejszym. A tutaj nie widzę tej takiej negatywnej różnicy, więc bardzo dobrze. Widzę, że ta okolica jest troszeczkę bardziej rozjaśniona niż ta. Jest to subtelne na tyle, że nie będzie się jakoś rzucać w oczy. Widzę to zwłaszcza tutaj na tej części, że tu mam tak fajnie, fajnie odcięte, no bo jednak poszła tutaj krecha. Okej, może od razu przejdę do konturowania policzków i zobaczymy, czy coś się dzieje, jak dalej z tym pracujemy. Cyk, cyk. Więc ulubiony stick Fenty. I lecimy z tym! No i jest wszystko git. Jest wszystko git. No i co tu się dzieje? Czy coś się dzieje? Nie, nic się nie dzieje. Wszystko, skóra się bardzo ładnie zachowuje. Wszystko się tutaj już teraz na tym etapie przykleja tak, jak powinno do skóry. Okej. Jak widzicie, ten korektor, który miałam na powiekach i nie był w ogóle utrwalony, on się lekko zebrał, co jest zupełnie normalne, bo tak robi każdy korektor. Więc teraz go rozklepuję i odświeżam, właśnie sprawdzając, czy on to łatwo zrobi, czy nie. Łatwo. Więc faktycznie, tak jak Jeffree mówił, jest on łatwy do pracy nawet po pewnym czasie, że posiada te właściwości, takie pośrodku między przyklejaniem się na stałe i nieruszaniem, a taką ciągłą pracą. Co jest tutaj akurat dużym atutem, no bo chcę pocieniować oczy. Chcę dzisiaj zrobić coś bardziej podstawowego, ale jednak zobaczymy, czy da się na tym ładnie i równo blendować. Złapię za kolor Love Me I zacznę tutaj od zagłębienia. No i jest elegancko. Na nic nie mogę narzekać. Ładnie się rozprowadza. Przy pomocy mniejszego pędzla i tego samego cienia konturuję oko tutaj w zewnętrznym kąciku. Wszystko różowe dzisiaj będzie, a jak? I co się dzieje? I jest elegancko wszystko. Totalnie. Nie można nic zarzucić temu korektorowi jako bazie. Pod cienie. Ani nie jest potwornie lepki na tyle, żeby robić plamy i uważać z cieniowaniem, bo pierwsze dotknięcie bardzo uważałam, ale widzę, że bez problemu całość się rozprowadza i cień nie jest tak jakby przyklejony w jednym miejscu i potem trzeba nad nim pracować, pracować. Zobaczymy, bo z kolei jeśli korektor ma taką właściwość, to czasami bywają problemy z trwałością cieni do samego końca dnia, ale to oczywiście będę raportować. Troszkę błyskotki. No i super to wygląda. Całość gotowa, skóra wygląda bardzo pięknie. Na ten moment z oboma jestem na tak, obiema. <laughs> Oba kosmetyki są dla mnie ok. Korektor ma jedną dużą okejkę, a puder ma okejkę z wykrzyknikiem. Tak bym określiła. Korektor wydaje się być dobry, ale jeszcze na ten moment nie jest dla mnie jakiś przewrotny, rewolucyjny, niesamowity. Puder za to jest super. To jest jeden z pudrów, w którym moja skóra najbardziej przypomina samą siebie, ale jest utrwalona i pięknie wygładzona. Zwykle jak inne pudry dawały mi takie wygładzenie, tak jak Fenty czy Huda, to jednak troszeczkę bardziej one były widoczne. Chociaż mało widoczne nadal. Więc mówimy tutaj o małych niuansach, ale czasami to niewiele robi duże znaczenie. Okej, podsumujmy to wieczorem na koniec dnia. Dzień dobry, witam serdecznie po całodziennym podsumowaniu. Nie robiłam żadnych poprawek. Widać nawet odrobinę kolacji na mojej brodzie. True life. Słuchajcie, widocznie się świecę, ale to świecenie jest, patrząc na dzisiejszą pogodę, która była bardzo, bardzo słoneczna, jeszcze w ostatecznych granicach mojej akceptacji, jeśli chodzi o brak matu. Bo ten puder nie daje płaskiego matu na skórze, I też nie matowi jej bardzo mocno. Myślę, że jest fajnie wypośrodkowaną opcją, dzięki której ludzie i z tą tłustszą skórą, z poprawkami małymi w ciągu dnia, z matowieniem, i z tą suchą, która nie będzie wyraźnie się przesuszać, mogą właśnie tutaj sobie wstrzelić się w ten puder. Efekt, jaki robi na skórze, jest przepiękny i on wyglądał i wygładzał moją skórę tak długo, jak tylko ona nie zaczęła się świecić, bo kiedy się świeci, to ja tego najbardziej nie lubię w świeceniu się skóry, to w tych miejscach bardzo mi uwidacznia moje rozszerzone pory. Ale to jest wina świecenia, a nie samego pudru. W sensie świeci się też, bo jest puder, ale podkład, który nałożyłam, nie jest typowo matowym podkładem, więc też rozumiem, skąd taki wynik. I powiem Wam, że korektor wygląda przepięknie, nietknięty. Tak jak wspomniałam, podtrzymuję, że nie czuję do niego jakiejś takiej fascynacji, ale będę używać, bo możliwe, że moja miłość się bardziej rozwinie. Bardzo się cieszę, że wstrzeliłam się w ten jaśniejszy kolor, bo powiem szczerze, że ciężko o tak jasne korektory. Gdziekolwiek, dobre, naprawdę, zwłaszcza przy doborze jeszcze tonów. Także myślę, że korektory są fajną gratką dla ludzi, którzy mają problemy ze znalezieniem właśnie kolorów pod swój ton urody. Będę obu produktów używać. Oba, i podsumowując pierwsze wrażenie i po całym dniu, mają ode mnie takie 4+ na ocen, wiecie, jak w szkole, 6. Konkurs dla Was. Mam jeden puder Translucent, tak jak widzieliście, i wygra go osoba, która poda najfajniejszą dla mnie odpowiedź na pytanie, jak wyglądałaby moja i Jeffreya kolaboracja kosmetyczna. Co by nam się wspólnie urodziło? Cały regulamin, to kiedy i co, jak działa, wszystko macie w opisie. No a ja Was żegnam z tą piękną myślą. Mam nadzieję, z jakimś takim fajnym pomysłem mi tutaj wystrzelicie, bo to o to chodzi. Nie wstydźcie się w ogóle waszych porąbanych pomysłów, tym bardziej. I dajcie mi znać, co myślicie o tym, jak to na kamerze wyglądało. I zadawajcie śmiało też pytania, oczywiście odpowiem na wszystko, co się tylko da w komentarzach pod filmem. I co teraz przetestować? Macie coś takiego nowego? Coś tam w ogóle wywęszyliście? Wywęszyłyście? Dajcie znać koniecznie o tym. Dzięki, do zobaczenia. O!